Drodzy wolni ludzie, dzisiaj mamy około 17, 21 lipiec 2022, czwartek. Jesteśmy we Wrocławiu, tutaj Plac Strzelecki, Plac Staszica tutaj, taka stara pętla zerówki tutaj była. Jesteśmy teraz tutaj, siedzę tutaj na ziemi teraz, na alejce i błagam uniżenie władzy trzeciej RP, aby pozwoliły mi przekazać te pieniądze z tego worka, z tej ławki, gdzieś właśnie w tamte okolice. Tam jest 50 metrów odległości. Właśnie chciałem przekazać kieszonkowe dzieciom, ale to jest piętnastka, ona jedzie do Parku Południowego. Piętnastka do Parku Południowego jedzie. Ale władze trzeciej RP mi już piąty rok zabraniają przekroczyć tą magiczną odległość 50 metrów. Czyli te właśnie stąd 50 metrów, stąd gdzieś tam do tego budynku po prostu mam zabronione właśnie pójść, więc niniejszym właśnie błagałem całą trzecią RP, żeby chociaż jednorazowo pozwoliła mi, abym mógł przekazać na przykład tu i teraz kwotę 50 tysięcy złotych jako kieszonkowe dla moich dzieci. Więc właśnie teraz ten film się streamuje na YouTube'a. A teraz właśnie mówię do wszystkich wolnych ludzi, suwerenów, lechitów, dobrodziejów, Polaków. Wiecie co, jaki numer miałem? Widzę, że coś po prostu mi za sprzętem nie idzie, bo nagrałem film, ale załóżmy gdzieś mi zniknął. Okazało się, że moja pamięć się w urządzeniu skończyła i to, co kręciłem, to się nagrywało na kartę pamięci i po prostu, a u mnie nie można z karty pamięci dać na YouTube'a z tego tableta, więc no po prostu dwa filmy nagrałem, które znikły, więc musiałem te same około 10 minut kręcić trzeci raz, więc załóżmy jeden film musiałem trzy razy kręcić, aby no się ostał. Więc trochę się tutaj troszeczkę zmartwiłem tym i no straciłem dużo czasu, ale myślę, że jakoś chyba przeżyjemy, drodzy wolni ludzie. Więc państwo polskie dzisiaj, tu i teraz zabrania mi już od 5 lat, aby przekazać kwotę 50 tysięcy tu i teraz dzieciom, tam w ten budynek. Oni mi zabraniają. Dzięki.